Witam Cię w mojej przestrzeni. Tutaj Weronika, zapraszam Cię do posłuchania wartościowego, inspirującego przekazu, który mi tutaj popłynął. Do tych przekazów przygotowuję się w spokoju, wyciągam sobie te karty, myślę sobie, co mam tutaj powiedzieć. Dlatego one są takie bardziej, mam wrażenie, pełne. Ale tak czy siak, wiem już, co powiem i wiem, że to jest ważne. Zapraszam. Pierwsze, co mi przyszło, bo dużo mi tu dzisiaj przyszło, to, że można, a nawet warto uczyć się od innych, inspirować się innymi, lecz w końcu musi nadejść ten dzień, gdzie sami dla siebie staniemy się nauczycielem, przewodnikiem, bo najlepsze przewodnictwo jest w tobie. Także dobrze jest oglądać filmy z przekazami, mądrością bardziej innych osób, ale niech nikt nie stanie się dla was Bogiem, bo to wy dla siebie macie stać się właśnie Bogiem, a nie ktoś inny. Czytałam wczoraj, że Jezus postanowił odejść między innymi właśnie dlatego, że wszyscy zaczęli widzieć w nim Boga, a On chciał swoim życiem pokazać, że w każdym z nas jest Bóg, że każdy może robić to, co On. A gdyby nie odszedł, to ludzie nie szukaliby w sobie i to nie mogłoby w nich wzrastać. I o tym jest tutaj dzisiaj ten przekaz. Droga każdego jest inna. Każdy przeszedł przez jakieś piekło w swoim życiu, ale nasze piekło nigdy nie jest piekłem drugiego człowieka. Każdemu pomaga co innego. Jedni wzrastają dzięki jodze, medytacji, inni dzięki pracy właśnie z kartami, z energią, inni jeszcze przez sztukę, przez wyrażanie siebie w jakiś taki artystyczny, twórczy sposób. Ale wszystko zawsze sprowadza się według mnie do miłości, zwłaszcza miłości do siebie. Pokochasz siebie i uznasz Boga w sobie, to jakby wystrzelisz w kosmos ze świadomością i z życiem. Wszystko się zacznie zmieniać, dopasowywać do ciebie, jeśli pokochasz siebie.
No i to, że ktoś wzrósł w dany sposób, wcale nie oznacza, że tobie się uda. Dlatego trzeba próbować i sprawdzać na sobie to, co działa u innych, ale też dostosowywać sposoby innych do siebie. I przede wszystkim nie można się porównywać, bo tym robisz sobie bardzo, bardzo dużą krzywdę. Umniejszasz sobie swojej drodze, swojej boskości. Ja wybierałam <laughs> sobie różnych przewodników na swojej drodze i ostatnio nawet, może nie ostatnio, ale jakiś czas temu były takie dwie kobiety, które podobało mi się, co robią, jak żyją, że mają takie fajne biznesy, że sobie to wypracowały, że ich życie wypełnia obfitość. Moje życie też wypełnia obfitość, ale mi brakuje tego, żebym jakby ja sama zarobiła tą obfitość, bo no tutaj jakby do mnie samo przychodzi. A ja chciałabym właśnie też mieć jakiś super swój własny biznes. To jest moje marzenie, żeby mieć swój właśnie biznes, na którym będę zarabiać. Tylko że dla mnie też jest ważne, żeby to było właśnie w zgodzie ze mną i żeby to było coś, co bardzo lubię, żeby to był taki boski biznes z wykorzystaniem moich darów i talentów. No dobrze, ale co chciałam powiedzieć? No porównywałam się, mówię, kurde, ja robię to samo, co one właściwie, to o czym one mówią, ja to czuję i tak dalej, ale no nie zaszłam tam, gdzie one. Ale później sobie zdałam sprawę, jedna ta osoba była dużo starsza. Jakby ja dużo uwagi jeszcze muszę poświęcać dzieciom i też nie wiem tak naprawdę, jakie było dzieciństwo i w ogóle tej osoby, tak? Także druga jeszcze kobieta, do której się porównywałam, też nie wiem tak naprawdę, czy ona jest tak naprawdę taka szczęśliwa i taka spełniona, jak pokazuje, dlatego że no, nigdy tego nie wiemy, tak? Nigdy nie wiemy, jak wygląda życie tej osoby poza tą kamerą, poza tym, co pokazuje w sieci. Może to być po prostu dobry, dobry marketing i nie należy sobie umniejszać, bo naprawdę robisz sobie tym wielką, wielką krzywdę. Mam nadzieję, że te przykłady były w miarę jasne. Ciągle się jeszcze uczę jakby mówić to, co mówić w taki prosty i zwięzły sposób to, co chciałabym przekazać. Bo ja to zawsze bardziej czuję niż wiem, jak to ubrać w słowa.
Dobra, przejdźmy do kart. Ta karta Tot, chyba to się tak czyta. Nie znam tego Tota. Jest tu napisane boska magia, nauczyciel się budzi, uczeń staje się mistrzem. Wyczytałam w książeczce, że Tot to egipski bóg pisma i boskiej magii oraz księżyca. Przewodził ludowi Atlantydy w kochający sposób, stanowczy, ale sprawiedliwy. Mimo to jednak poprzez brak przestrzegania duchowych praw przez ten lud Atlantydy zakończyło się to końcem ich cywilizacji. Ja nie zagłębiam się za bardzo w tego typu historie, ale może dla kogoś to będzie istotne. I ta karta niesie przesłanie, że masz teraz w swoich rękach moc kreacji. Mam Ci więc przypomnieć, że Ty tworzysz swoją rzeczywistość i jako dziecko Boga, jako Jego dzieło jesteś doskonały, jesteś Mu równy i masz moc, by stworzyć to, czego pragniesz. Jakby całe Twoje dotychczasowe życie miało Ci pokazać, co jest dla Ciebie najlepsze, jaka jest Twoja wewnętrzna prawda. Uwierz, że jesteś istotą magiczną i w rzeczywistości twórcą. Uwierz, że możesz przywołać do swojego życia wszystko, czego pragniesz, czego potrzebujesz, o czym marzysz, a nawet i więcej. Wykorzystaj wszystko, co już umiesz, bo masz w sobie wystarczające zasoby. Właśnie stajesz się wręcz już nauczycielem. I tu masz wykorzystać głównie swoje doświadczenia, to co przeżyłeś, by nauczyć innych tego, co już wiesz, tego Twojego skarbu, który zdobyłeś przez całe swoje życie. To jest najważniejsze, co możesz dać innym, Twoja historia. Masz tu z pewnością do zaoferowania wiele, wiele darów, które mogą być ogromnym wsparciem. Twoja droga jest ważna, Ty jesteś ważny. I ważne, by dzielić się tą drogą z innymi. I na tym mogłabym zakończyć, ale chciałam wyjąć jeszcze dwie karty z tarota. Wypadły mi trzy, więc opowiemy o tych trzech. Napiję się tylko jeszcze.
Księżyc. Tot jest Bogiem księżyca, było tak napisane. No dobra. Pierwsze, co przychodzi mi, to odpuszczenie, powierzenie się nieznanemu, praca nad własnym mistrzostwem. I ona otwiera cię na poczucie spełnienia, na taką piękną współpracę z wszechświatem, w zaufaniu, w poczuciu bezpieczeństwa, w radości, w inspiracji. No tu jest taka pokazana droga do mistrzostwa, zaufanie sobie, intuicji, odkrywanie iluzji, które są w Twoim życiu, stawianie czoła lękom z odwagą, poddanie się woli Boga, akceptowanie tego, co przynosi życie, nawet jeśli jest to niewygodne. Następnie wkładanie pasji w to, co robisz, zaangażowanie całym sobą, cierpliwość, wytrwałość, determinacja, pomimo potknięć, dążysz do celu. I tutaj głównym celem jest duchowy wzrost. Wzrost powolny, stopniowy, dopasowany do ciebie i stawanie się tym, kim pragniesz być, tym, kim naprawdę jesteś, a nie tym, co wmówił ci świat, ludzie. I to wszystko sprawia, że jesteś swoim blaskiem, blaskiem swojej duszy. Budzi się ten mistrz w twoim wnętrzu, budzi się twoja kreatywność, płynie inspiracja. Twoje życie jest pełne radości i miłości z samej świadomości swojego wewnętrznego piękna. Czujesz się kompletny, czujesz się warty wszystkiego, co najlepsze. Stajesz się słońcem dla tego świata. Twój blask ogrzewa również innych. Tak mi tutaj popłynęło. Kochani, nie uzależniajcie się od innych. Pamiętajcie, że w was jest największy skarb w waszych doświadczeniach, w waszej mądrości wyciągniętej z tych doświadczeń. Jeśli posłuchaliście do końca, zostawcie mi proszę komentarz. Dajcie znać, jak wam się podobało. I do następnego nagrania. Pozdrawiam Was cieplutko.